Jeszcze opuszczony, widać, że taki rzadko użytkowany. Ktoś kupił, ma i spokój. A my co? My jedziemy sobie tam na Milicz, także no możemy tutaj walnąć skróta i ciśniemy. No później na Rudę Żmigrodzką już tędy nie będziemy wracać. Więc jedziemy na ten Radziądz. I zobaczymy, ile da się jeszcze zobaczyć. Dobra, o. Ło, ale poszedł. Kozak. Taka ładna miejscowość dosyć. Sprzedaż miodu. O, tutaj taki zakręt z słabą, ograniczoną widocznością. Tam w tle widać wieżę chyba kościoła, dosyć ładną. Ładne są te, nie wiem, budynki takie z tymi drewnianymi wspornikami jakby. Taką konstrukcją z takim szkieletem drewnianym. Fajnie to wygląda. 3 kilometry na Gadkę. Gadka, ale kościół bardzo ładny. Bardzo ładnie wygląda. W takich jasnych kolorach. Żywych. No tam ciekawe też było coś za tymi krzakami. O. Oczywiście te kapliczki, mnóstwo ich jest. Dobra, my sobie lecimy. Pokoje gościnne, no właśnie, noclegi. Słuchajcie, bo tutaj w końcu te tereny są takie dosyć rekreacyjne. I rzeczywiście można sobie tu przyjechać w takim okresie letnio-wiosennym, wypożyczalnia przyczep. To też spoko. No i są noclegi i to sporo, bo widzę, że co któryś dom ma taką tabliczkę noclegi, co jest dosyć ciekawe. Ale w sumie nie ma się co dziwić, tak? Co prawda przy tych stawach nie widać jakichś plaż i nie słyszałem, żeby tutaj przy którymś stawie była jakaś zorganizowana plaża. Ale może się mylę. Dobra, tu jakieś takie budynki, nie wiem. Jest to chyba związane właśnie z tym gospodarstwem rybnym. Jakieś takie skrzynie, nie skrzynie. Kurczę, nieźle. Tutaj już jakiś początek stawu, widać rybki. Mamy znak, że kończy się Radziądz. No i tu jest właśnie ten problem, że tu jest bardzo mocno zalesiony ten teren przy tych stawach, więc jeśli będziemy chcieli zobaczyć więcej, no to będziemy musieli gdzieś tam przecisnąć się przez te drzewa. Kurde.
No, tutaj już widać kawałek. I bezpiecznie jest trochę tutaj nawracać. Zwłaszcza, że tutaj lubią szybko jeździć. Łowienie ryb, kąpanie, wchodzenie oraz przebywanie na terenie stawów zabronione. Zobaczcie, jaki stawik tutaj widać. No i ptaki, które tam sobie latają. No jest kawał stawu, nie? I to by był ten już staw chyba ten stary. Nieźle to wygląda. Robi to wrażenie, wam powiem. Spróbujemy jeszcze się ustawić może tak frontalnie. No, kozak. Ale widzę, że tej wody jakby mało. Tam jest taka przestrzeń odkryta. Jakby ją spuszczali, tą wodę. Tu też jakieś obiekty takie chyba związane z tym wyławianiem ryb. No i nieźle. Dobra, jedziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj płynie sobie jakaś taka ala rzeczka. No i tutaj jedziemy wzdłuż tego stawu, który nam tutaj błyszczy za drzewami. No, pięknie to wygląda, pięknie tak, kurde, ten kolor taki błyszczący. Już pół godziny nagrywamy. Próbuję tutaj jak najwięcej pokazać. O, i tutaj znowu część stawu, ale słuchajcie, bardzo mało wody jest w tym stawie. O, tutaj panowie z aparatami, było widać takimi długimi. Sobie obserwują ptaki najpewniej. No ale nie będziemy ich tam nagrywać, więc po prostu tak zaznaczam, że byli tam ukryci w tych krzakach z takimi długimi obiektywami, podejrzewam, których wartość wielokrotnie przewyższa cenę tego skutera, którym jadę. No tutaj jest mega ciekawie, te drzewo, oj, kurczę, naprawdę okazałe. Czy tutaj więcej coś jeszcze uda się zobaczyć z tego stawu? Zaraz zobaczymy.
Fajny taki przyjemny chłodek. No i tutaj naprawdę można odetchnąć świeżym powietrzem. Ale mnie w ogóle zaskakują te drzewa, jakie one są potężne. To jest niesamowite. Te pnie są takie szerokie niektórych tych drzew, że to aż budzi budzi podziw. No i tam w oddali widać takie jasne, tą jasną wodę. Ciekawe, jak wiele gatunków ptaków można dostrzec. Tutaj kask niestety, krzyż i kask motocyklisty. Akurat tutaj na tym łuku. Podejrzewam, że no niestety motocykliście nie udało się utrzymać przyczepności w zakręcie. No i niestety tutaj na tym łuku zginął motocyklista. Dobra, my sobie jedziemy spokojnie, delektujemy się tutaj tym miejscem, tym widokiem. No, tu też już trochę wody widać. No ten staw stary jest potężny. Zobaczcie, że ja już jakiś czas jadę, a on dalej jest w zasięgu gdzieś tam wzroku za tymi drzewami. Najfajniej pewnie byłoby się tam przedostać gdzieś tam piechotką. Rezerwat, no to jest, kurczę, mistrzostwo świata, nie? I tylko tam wjeżdżać to tak średnio. Trzeba było rowerem przyjechać i wtedy ponagrywać. No a dzisiaj po prostu ten teren sobie objedziemy. Las tak się ciągnie i ciągnie. A ja żałuję, że ściągnąłem bluzę. Powiem wam, że tutaj w tym cieniu, wśród tych drzew, to nie jest to samo, co w otwartym słońcu. I różnica temperatur to jest, myślę, że co najmniej z 10 stopni, tak w odczuciu, nie? No kurtkę mam dosyć przewiewną, ale nie jest źle, słuchajcie. Przy tych prędkościach, jakie ja utrzymuję, czyli tam 60 na godzinę, no to